Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Myślę, że nikt z nas nie chce się pogubić w drodze do nieba. I warto kroczyć do nieba tą drogą, na którą wskazał sam Chrystus w Słowie Bożym, a także którą kroczy Kościół. Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Teraz trzeba dobrze rozumieć to, co znaczy, że Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Chrystus objawia również swoje plany świętym mistykom, jak chociażby ojcu Dolindo Ruotolo. Myślę, że wszyscy go kojarzymy, owego mistyka z Neapolu. Ojciec Dolindo Ruotolo usłyszał od Pana Jezusa tę modlitwę: Jezu, Ty się tym zajmij. Wielokrotnie sobie mówiliśmy na ten temat i od razu ojciec Dolindo Ruotolo dodaje, cytując Pana Jezusa, ponieważ wiemy, że mistyk z Neapolu często w sercu i sercem rozmawiał z Najświętszym Sercem Pana Jezusa, z niepokalanym sercem Maryi, to znaczy rozmawiał z Jezusem i z Maryją. Ojciec Dolindo Ruotolo, cytując Pana Jezusa, spisał to wszystko, rzecze tak. Jezu, Ty się tym zajmij. Te słowa nie oznaczają bierności, ale oznaczają, że przed nasze plany, wyżej od naszych planów, stawiamy plan Boży, który jest tajemnicą. I teraz tę tajemnicę trzeba poznawać. Poznawać nie tylko za pomocą wiary, ale też i za pomocą rozumu. Często jest tak, że kręcimy się trochę w kołowrotku jak chomik. Kiedyś miałem chomika, pamiętam, chyba nawet 4 chomiki. Albo w kołowrotku fideizmu, albo racjonalizmu. Dwie skrajności, przed którymi Kościół ostrzega. Fideizm jest to taka postawa, która bazuje tylko na wierze. To znaczy wystarczy, że wierzę i będą się działy cuda i wszystko będzie ok, Pan Bóg się wszystkim zajmie. To jest właśnie Jezu, Ty się tym zajmij, źle rozumiane. To jest pułapka Jezu, Ty się tym zajmij, kiedy te słowa rozumiemy wbrew woli samego Chrystusa. I druga skrajność to jest racjonalizm współczesny, podsycany jeszcze relatywizmem poznawczym, to znaczy, że nie ma jednej prawdy, każdy ma swoją prawdę i ewentualnie możemy ustalić, co jest prawdą. I na tej podstawie wchodzi relatywizm moralny, czyli możemy ustalić, co jest dobre, a co złe, co zrobili zresztą Adam i Ewa. I od tego nieposłuszeństwa zaczął się również i nasz dramat, czyli grzech pierworodny, z którym się rodzimy, czyli ta skłonność do czynienia zła. Że nawet jeśli wiemy, co jest dobre, to tak się zdarzy, że uczynimy zło. Racjonalizm rzecze, że rozum wszystkim rozstrzyga i jak to mówi profesor Andrzej Dragan, który nie akceptuje tego, że Bóg istnieje i że w ogóle można zastanawiać się nad ideą Boga, czy w ogóle nad osobą Boga za pomocą rozumu.
Który mówi, że tylko istnieje to, co można poddać eksperymentowi. Racjonalizm i fideizm, dwie skrajności. Jedna skrajność kieruje się tylko wiarą, druga skrajność kieruje się tylko rozumem. Jedna i druga jest, uwaga, niebezpieczna i przed nimi ostrzega Kościół. Czasami i podsyłacie mi różne linki do wypowiedzi różnych ludzików gadających głów takich jak moja, prawda? Ludzi, którzy no od razu słychać i widać i nie mówię tego z pozycji żadnej wyższości, a raczej niższości, bo na pewno moja wiara jest mniejsza niż tych ludzi, chociaż też i swojej wiary ocenić nie mogę. Słychać, że ci ludzie nie studiowali teologii, nie wiem, nie czytali katechizmu, no opowiadają dyrdymały, tak mówiąc bardzo łagodnie, na temat apokalipsy, prawda, na temat znamienia bestii, liczby opieczętowanych czy antychrysta. O liczbie opieczętowanych mówiliśmy sobie na żywo w poprzedni czwartek w naszej serii poświęconej Apokalipsie, Księdze Apokalipsy, którą omawiamy na podstawie katolickiego komentarza do tejże. Można sobie obejrzeć ten materiał. Liczba 144 tysiące właśnie owych opieczętowanych, co oznacza według katolickiego komentarza, a do Pisma Świętego trzeba korzystać z komentarza, szczególnie do Księgi Apokalipsy, która jest poematem, posługuje się metaforami, posługuje się obrazami, nie wypowiedziami, które należy rozumieć dosłownie. Nie, tam nie ma dosłownego przekazu. Tam jest przekaz metaforyczny, żeby jego sens, znaczenie miał charakter uniwersalny. A zatem jeżeli katolik, opowiadając na przykład o liczbie opieczętowanych, czy o znamionach bestii, o antychryście, mówi, że te słowa, uwierzcie mi, usłyszałem w czasie modlitwy od Ducha Świętego, a słowa, które miał usłyszeć i które wypowiada na temat właśnie Apokalipsy, są sprzeczne z nauczaniem Kościoła katolickiego, to możemy być pewni, że tych słów podczas modlitwy nie usłyszał od Ducha Świętego, bo Duch Święty nie może głosić treści niezgodnych z nauczaniem Kościoła. To znaczy Duch Święty nie może głosić, ogłosić w naszym sercu, przekazać wiadomość do naszego serca w czasie modlitwy, czy w jakimkolwiek innym miejscu, czy przestrzeni, takich treści, które byłyby niezgodne z nauczaniem Kościoła, ponieważ w Bogu nie ma żadnej sprzeczności. Gdyby w Bogu była sprzeczność, o tym mówi metafizyka, to nie byłby Bogiem, nie byłby bytem absolutnym, bo byt skłócony sam w sobie nie jest doskonały, bo brakuje mu czegoś. Czego? Ano jedności. W związku z tym Jeżeli na modlitwie słyszymy słowa i później je sobie spisujemy, prawda, albo słuchamy człowieka, który mówi, że usłyszał na modlitwie słowa od Ducha Świętego i one są sprzeczne z katechizmem czy z wykładnią Kościoła, to znaczy, że nie są to słowa pochodzące od Ducha Świętego. To jest kwestia też rozeznawania duchowego. Natomiast jeżeli ktoś publicznie ogłasza, że oto teraz wam przekazuję słowa, które przekazał mi Duch Święty w czasie modlitwy i nawet nie powziął takiego wysiłku, żeby je sprawdzić, znaczy, że to, co mówi, jest zgodne, czy też niezgodne z nauką Kościoła, to znaczy, że no, czyni bardzo duże zaniedbanie i powinien to teraz odkręcić. No ale zazwyczaj jest tak, że ślepy głuchego prowadzi, jeden i drugi nie wiedzą, dokąd zmierzają. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Ponieważ nigdy w historii ludzkości człowiek nie miał dostępu tak łatwego i potężnego dostępu do tak potężnej wiedzy i tak wielu, w moim przypadku, bo lubię je i uwielbiam, książek jak teraz. Jeżeli zaniedbujemy swoją wiedzę, nie nadrabiamy tego, czego nie wiemy, nie zdobywamy wiedzy, czyli nie czynimy tego, co powiedział Pan Jezus, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, a jesteśmy otoczeni, słuchajcie, książkami, możliwością słuchania, oglądania książek, w znaczeniu słuchania e-booków, audiobooków. Mamy naprawdę tak łatwy w historii ludzkości nikt, żaden człowiek nigdy wcześniej nie miał tak łatwego dostępu do wiedzy jak my, a my to zaniedbujemy teraz. To znaczy, że jest to zaniedbanie, z którego musimy się poprawić. Co więcej, i też to trzeba powiedzieć, również formacja pewnych wspólnot katolickich no, zmierza między fideizmem a racjonalizmem, a właściwie nie znajduje się między fideizmem a racjonalizmem, ale często jest po prostu wykładnią fideistyczną. Są wspólnoty, nie będę oczywiście mówił, które, ale byłem w nich i słyszałem na własne uszy. Byli przy tym kapłani, również to słyszeli, a może nie słyszeli, tylko byli duchem, że tak powiem, gdzie powtarzano treści fideistyczne, to znaczy gdzie mówiono: słuchaj, masz problem z małżeństwem, małżeństwo ci się rozpada, masz problem z rodziną, idź na adorację, chodź na adorację, leż krzyżem, módl się na różańcu. Tak, to jest prawda. Tylko że tutaj nie można postawić kropki, ponieważ jest jeszcze coś takiego jak pomoc drugiego człowieka. Są terapie małżeńskie, terapie rodzinne. Pan Bóg dał nam drugiego człowieka do pomocy. Bóg stał się w Jezusie Chrystusie człowiekiem. A zatem to nie jest tak, że jeśli rozpada nam się małżeństwo, a my chodziliśmy na adorację, przyjmowaliśmy nawet codziennie komunię świętą w tej intencji, żeby małżeństwo się nie rozpadło, ono się rozpada i możemy stwierdzić, że to była wola Boża. Nie, po prostu zaniedbaliśmy to. Skupiliśmy się tylko na działaniu modlitewnym, tylko na wierze.
a nie skupiliśmy się na sięganiu proszeniu o pomoc i sięganiu po pomoc drugiego człowieka, specjalistów. Wiara i rozum. Ja tutaj niczego odkrywczego nie mówię, natomiast to są treści, których wciąż być może nam brakuje, to znaczy oficjalne nauczanie Kościoła. I często możemy też sięgać do modlitwy ojca Dolindo Ruotolo, Jezu, ty się tym zajmij, stwierdzając, no, że przecież ojciec Dolindo mówił, że no, jeżeli zaufasz Panu Bogu, no to On się wszystkim zajmie. Czytajmy całość tego. Polecam wam bardzo. 800 stron. Najnowsze dzieło ojca Dolindo Ruotolo, Magnificat. Zaraz fragmenty wam przeczytam z tegoż pod patronatem naszego, waszego kanału. Potężna książka, no gruba jak Biblia niemalże, gdzie ojciec Dolindo Ruotolo mówi, że Jezu, ty się tym zajmij oznacza, czyli pozytywny wydźwięk jest taki, że moje plany mam podporządkować planom Bożym, a one są często tajemnicą, muszę je poznawać za pomocą wiary i rozumu. A druga sprawa, te słowa Jezu, ty się tym zajmij, nie oznaczają bierności, nie oznaczają fideizmu, że wszystko spycham na Pana Boga. Kiedyś miałem takiego znajomego, który szedł na pielgrzymce, jechał rowerem na Jasną Górę, pielgrzymce rowerowej i ten rower mu się popsuł. I usiadł na skraju drogi i czeka. Rower leży, on czeka i siedzi. I do ręki różaniec i się modli. Zatrzymujemy się, pytamy, chłopie, co się dzieje? Nie jedziesz, nie żyjesz, żyjesz, chory, cierpiący, pomóc, nie wiem, przetransportować. Nie, rower mu się popsuł, ale za chwilę to się naprawi, ponieważ wziął do ręki różaniec i Pan Bóg mu to zaraz naprawi. I to jest historia prawdziwa. Nie, Pan Bóg ci nie założy, że tak powiem, łańcucha w rowerze, bo musisz to zrobić sam, ponieważ dał ci rozum i to jest współpraca z łaską Bożą. To znaczy mamy używać rozumu, który jest nam dany i zadany, ale jednocześnie mamy i wiarę. Kiedyś mi się wydawało, że takich materiałów nie będę musiał nagrywać. To znaczy, że te skrajności, z jednej strony fideizm, że kieruje się tylko wiarą, z drugiej strony racjonalizm, że kieruje się tylko rozumem, już nam nie zagrażają. Tymczasem wciąż to się dzieje. I pozwólcie, że przeczytam wam fragment, żeby nie wpaść w pułapkę źle rozumianej modlitwy Jezu, ty się tym zajmij, właśnie z Magnificat ojca Dolindo Ruotolo, który odnosi to wszystko, o czym wam mówiłem teraz, czyli zaufanie i współpracę z łaską Bożą do Maryi, która, zobaczcie, z jednej strony słuchała Słowa Bożego, Przyjmowała je sercem i w sercu rozważała, a z drugiej strony działała. Wyruszała w drogę, poszła do świętej Elżbiety. Nie została w domu, nie pomodliła się za świętą Elżbietę, żeby, prawda, wszystko jej się ułożyło, żeby sobie dała radę, była kobieta w podeszłym wieku w stanie błogosławionym. Pomodlę się jako Maryja Niepokalana, no to na pewno Duch Święty jej pomoże. Nie, ona wyrusza 150 ponad kilometrów, idzie, żeby jej pomóc. A można powiedzieć, no z taką wiarą wystarczyłoby, jakby Maryja została w domu i się pomodliła. A Maryja idzie. Wiara i rozum to jest właśnie Maryja, kecharitomene, pełna łaski. To znaczy być pełnym łaski. To znaczy ożywiać łaską swoją wiarę i rozum. Szatan marzył o tym, aby wspiąć się do nieba, pisze ojciec Dolindo Ruotolo w Magnificat, zachowując wszystkie swoje dary, a tymczasem runął w otchłań i zgubił je w morzu zamętu i nienawiści, w zazdrości i gniewie. Zapragnął udaremnić we wszystkich stworzeniach te dary, które sam stracił, lecz zdał sobie sprawę, że chroniła ich, czyli nas wszystkich chroni, gwiazda poranna, błyszcząca w odwiecznych planach Bożych. Ruszył złowrogi, aby zgasić jasność tej gwiazdy, gdy ujrzał, jak powstawała ze stwórczego aktu Boga, lecz został porażony jej pokorą. Porażony, szatan jest porażony pokorą Maryi i mocą słowa wcielonego. Tylko pokorne serce kierujące się wiarą i rozumem, stawiające nie tylko zuchwale na swoją wiarę, nie tylko w sposób pyszny na swój rozum, jest w stanie działać w mocy Słowa Bożego, przyjąć moc Słowa Bożego, któremu została przeznaczona, a które już ubogaciło ją swoimi zasługami. Rozwścieczony rzucił się i dalej rzuca na ludzi, aby udaremnić w nich zbawienie, lecz znajduje Maryję, która go zwycięża i strzeże nieostrożne stworzenia pod płaszczem matczynego miłosierdzia. Nieostrożni jesteśmy, kiedy kierujemy się tylko wiarą, nie korzystając z pomocy bliźniego, kiedy kierujemy się tylko rozumem, nie przekraczając tego, co rozum nie potrafi poznać i nie wchodząc w wiarę, w przestrzeń wiary. Ona nie zbawia ich wszystkich, lecz nieomylnie ratuje te, które uciekają się do niej i chronią się w niej. Nie pomaga stworzeniom, które od niej uciekają, lecz chroni nierozerwalność liczby wybranych i darów Boga. Maryja nie jest w stanie niczego zrobić za nas, tak jak Pan Bóg nie złamie naszej wolności. Pan Bóg nie rozkaże naszemu ciału, żeby nie grzeszyło i naszym zmysłom, żeby nie ulegały pokusom, bo Pan Bóg chce naszą wolność zachować, bo bez wolności nie ma miłości, a wolność jest tylko wtedy, kiedy poznamy prawdę. Szatan czyni z nas niewolników, łamie naszą wolność. Potrzebna jest zgoda wiary i rozumu, żebyśmy trafili do nieba.
U końcu wieków próby zatraceni zdadzą sobie sprawę, że z własnej winy nie są niczym więcej jak tylko słomą przeznaczoną na spalenie. Nie zostanie zatracona ani jedna kropla z łask wylanych przez Boga, ponieważ tak jak Jezus Chrystus w zmartwychwstaniu przyjął w ciele z powrotem wszystkie krople swojej krwi, tak Maryja zbierze w swym sercu wszystkie łaski roztrwonione przez bezbożnych, a chwała Boża będzie pełna. Maryja jest tą, która zbiera wszelkie łaski, które poginęły, i tu nie chodzi dosłownie, że je zbiera, tylko że oręduje za nami, żebyśmy wciąż byli pod płaszczem pełni łask. Pełnia łask to jest wtedy, ta pełnia łask nas wtedy dosięga, kiedy otwieramy się na nią wiarą i współpracujemy rozumem z tą wiarą przez działanie. Łaska bazuje na naturze. Tak, łaska bazuje na naturze, są to słowa świętego Augustyna, które powtórzył katechizm Kościoła katolickiego. Jeszcze fragment z tej niesamowitej, potężnej książki Magnificat. Spojrzenie Maryi na jej małość przed Bogiem i jej szczęście jaśniejące przez wszystkie pokolenia to spojrzenie Bożego miłosierdzia na wybranych, ich radość w tym spojrzeniu miłości, ich wdzięczność to jak wybuch ich odwiecznego szczęścia. Uznanie wielkości, która ubogaciła Maryję jako dar mocy i świętości Boga, to uznanie, że wszyscy święci w każdym swym przywileju otrzymali dar mocy i świętości Boga. Otrzymujemy od Boga łaskę, żeby ją pomnażać, jak te dary, jak te talenty z przypowieści Pana Jezusa. A możemy je pomnażać nie tylko za pomocą wiary, ale też rozumu, ponieważ człowiek nie jest tylko duszą i nie jest tylko duchem. Nie ma takiej definicji człowieka. Możemy sobie ją stworzyć, ale ona jest niechrześcijańska, nieewangeliczna. Chrystus, będąc prawdziwym Bogiem, stał się prawdziwym człowiekiem. Przyjął prawdziwe ciało, emocje, uczucia. Naprawdę cierpiał, śmiał się, naprawdę musiał jeść, naprawdę wędrował, naprawdę został zabity i naprawdę zmartwychwstał w tym ciele, które wcześniej zostało ukrzyżowane. Chrystus posługiwał się wiarą i rozumem i chociaż wiara u niego nie była potrzebna, ponieważ on wiary nie potrzebował, to był świadkiem wiary w Ojca, który go posłał i wtedy, kiedy mówi: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, lecz nie Twoja wola, lecz nie moja wola, lecz Twoja niech się spełni. Pokazuje nam przykład człowieka, który wiarę podporządkowuje Bogu. Posłuszeństwo wiary. O tym mówił święty Jan Paweł II w encyklice Fides et Ratio. Miłosierdzie, które Maria ogłosiła jako wylane z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się boją Boga, jest właśnie tym, które jest uwielbiane i które nas uświęca, kiedy z Nim współpracujemy. Moc ramienia Bożego, które rozproszyło pyszniących się zamysłami serc swoich, strąciło władców z tronu, a wywyższyło pokornych, głodnych nasyciło dobrami, a bogatych z niczym odprawiło. Ubogacając Maryję, jest tą samą mocą, która pokonała złych, zdeptała ich pychę, rozproszyła siłę i zostawiła w straszliwej pustce, wywyższając w chwale błogosławionych. Miłosierdzie Boże wciąż nad nami, ponieważ Bóg wciąż czeka na nas i jest cierpliwy wobec nas. Dał nam rozum i dał nam również wiarę, żebyśmy współpracowali. Jan Paweł II w encyklice Fides et Ratio, do niej również muszę się teraz odnieść. Człowiek to jedyna istota w całym widzialnym świecie stworzonym, która nie tylko zdolna jest wiedzieć, ale także zdaje sobie sprawę z tego, że wie i dlatego pragnie poznać istotną prawdę tego, <clears throat> co postrzega. Nikomu nie może być naprawdę obojętne, czy jego wiedza jest prawdziwa, czy, można dodać, fałszywa. Jeśli człowiek odkryje, że jest fałszywa, odrzuca ją. Jeśli natomiast może się upewnić o jej prawdziwości, doznaje satysfakcji. Jan Paweł II mówi, ostrzega nas, to jest oficjalny dokument Kościoła, encyklika, bardzo ważny dokument, jeden z najważniejszych. Mówi, zdobywajcie wiedzę, ponieważ jeżeli zaniedbujemy wiedzę, to jest to grzech. Grzech przeciwko rozumowi. Święty Augustyn o tym mówił. Wielu spotkałem takich ludzi, którzy chcieliby oszukiwać, ale takiego, który by chciał być oszukany, nie spotkałem. Słusznie uważa się, że człowiek osiągnął wiek dojrzały, jeśli potrafi o własnych siłach odróżnić prawdę od fałszu i wyrobić sobie własny osąd o obiektywnym stanie rzeczy. Tu właśnie znajduje się motywacja wielorakich poszukiwań, zwłaszcza w dziedzinie nauk przyrodniczych, które w ostatnich stuleciach przyniosły tak znaczne rezultaty, przyczyniając się do autentycznego postępu całej ludzkości. Święty Jan Paweł II mówi wprost, że człowiek musi poznawać prawdę, czyli zdobywać wiedzę, żeby nie został oszukany, bo ojcem kłamstwa jest szatan i on się będzie oszustwem posługiwał. Następnie Jan Paweł II na samym początku rzecze tak. Myślę, że znamy te słowa. Wiara i rozum, fides et ratio, są jak dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy. Sam Bóg zaszczepił w ludzkim sercu pragnienie poznania prawdy, którego ostatecznym celem jest poznanie Jego samego, aby człowiek, poznając Go i miłując, mógł dotrzeć także do pełnej prawdy o sobie. Rozum jest stworzony do poznawania prawdy.
Jesteśmy powołani, można powiedzieć, do poznawania prawdy. Chrystus mówi o sobie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nie mówi o sobie, jestem wiarą, jestem drogą, prawdą i życiem. A z drugiej strony mówi, jeżeli twoja wiara byłaby taka malutka jak ziarnko gorczycy, to te góry mógłbyś przenosić, jeżeli byłaby prawdziwa. Wiara i rozum. Następnie myślę, że skoro jesteśmy pokoleniem JP2, chcielibyśmy nim być, no to Jan Paweł II powinien być nam bliski w swoim nauczaniu. Następnie Fides et Ratio, encyklika Jana Pawła II wciąż. Prawda, którą Bóg powierzył człowiekowi, objawiając mu samego siebie i swoje życie, jest zatem wpisana w czas i historię. A zatem poznajemy prawdę w sposób dynamiczny, która się objawia, ta prawda, w konkretnych wydarzeniach historycznych. Została ona oczywiście obwieszczona raz na zawsze w tajemnicy Jezusa z Nazaretu. Stwierdza to w bardzo wymownych słowach Konstytucja Soboru Watykańskiego II Dei Verbum, czyli o Słowie Bożym. Skoro zaś już wielokrotnie i wielu sposobami Bóg mówił przez proroków, na koniec w tych czasach przemówił do nas przez Syna. Zesłał bowiem Syna swego, czyli Słowo odwieczne, oświecającego wszystkich ludzi, by zamieszkał wśród ludzi i opowiedział im tajemnice Boże. Jezus Chrystus więc, Słowo wcielone, człowiek do ludzi posłany, głosi Słowa Boże. Zobaczcie, człowiek. Chrystus, człowiek. Jezus z Nazaretu, ale nie tylko człowiek, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek głosi Słowo Boże ludzkim językiem. A zatem, żeby przyjąć to słowo, potrzebujemy rozumu, bo bez rozumu nie zrozumiemy słowa wypowiadanego przez człowieka, tym bardziej przez Boga człowieka. I dopełnia dzieła zbawienia, które Ojciec powierzył mu do wykonania. Dlatego ten, którego gdy ktoś widzi, widzi też i Ojca przez całą swoją obecność i okazanie się przez słowa i czyny, przez znaki i cuda, zwłaszcza zaś przez śmierć swoją i pełne chwały zmartwychwstania, wreszcie przez zesłanie Ducha Prawdy, objawienie doprowadził do końca i do doskonałości. Historia jest zatem dla ludu Bożego drogą, którą ma on przejść w całości, aby dzięki nieustannemu działaniu Ducha Świętego ukazała się w pełni treść objawionej prawdy. Kto widzi Chrystusa, widzi i Ojca. Jezu, ty się tym zajmij, oznacza przyjęcie wiary także i rozumem. Ponieważ Chrystus chce, żebyśmy przyjęli to, co do nas mówi i chce się zająć naszymi sprawami. Natomiast szanuje naszą wolność, no bo nie chce z nas uczynić niewolników. Nie po to przelewał za nas krew, żeby wybawić nas z niewoli szatańskiej, żeby teraz nas uczynić swymi niewolnikami. Absolutnie nie. Poznacie prawdę, prawda was wyzwoli. Chrystus chce nas wolnymi. Chce zająć się naszymi sprawami, natomiast potrzebuje współpracy przez poznawanie Go obecnego w drugim człowieku, w zainteresowaniach, w darach, w pasjach, w tym, że ktoś jest lekarzem, on ci może pomóc, że ktoś jest terapeutą, on ci może pomóc. Jeżeli to zaniedbasz, to zgrzeszysz. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć bardzo po faryzejsku, ale rzeczywiście tak jest, ponieważ zaniedbanie też jest grzechem. Nie nakładajmy na innych ciężarów, których nie uniosą. To znaczy nie nakładajmy na siebie ciężarów. Nie każmy samym sobie kierować się tylko wiarą, że ja będę chodził na adorację, co jest cudowne i piękne i bardzo potrzebne. Natomiast Chrystus mówi, dobrze, wyjdź z adoracji ze mną i pójdź do innych, bo ja jestem prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem. Nie po to stałem się człowiekiem, żebyś teraz ty od ludzi nie brał mnie obecnego i żebyś ty również u ludzi nie szukał pomocy. Jeszcze fragment z encykliki Fides et Ratio, posłuchajcie. Po upływie ponad 100 lat od ogłoszenia encykliki Leona XIII Aeterni Patris, do której wielokrotnie odwoływałem się na tych stronicach, uznałem, że należy podjąć na nowo i w sposób bardziej systematyczny rozważania na temat relacji między wiarą a filozofią. I teraz wiara i rozum mogą okazywać sobie wzajemną pomoc, odgrywając wobec siebie rolę zarówno czynnika krytycznego i oczyszczającego, jak i bodźca skłaniającego do dalszych poszukiwań i głębszej refleksji. Dzięki rozumowi możesz poznać, co jest zafałszowaną wiarą. Dzięki wierze możesz poznać, co jest zafałszowaną racjonalnością, co jest na przykład relatywizmem moralnym. To dzięki wierze, dzięki łasce możesz poznać. Możesz nie posiadać pewnej wiedzy, ale możesz otrzymać pewne światło Ducha Świętego i wiedzieć, że ta wiedza jest szkodliwa. Później sprawdzasz tę wiedzę za pomocą rozumu z obiektywną wiedzą i jeżeli stwierdzisz, że faktycznie było to fałszywe, to przyznajesz, tak, to było działanie Ducha Świętego, który właśnie tak mi podpowiedział. Natomiast Pan Bóg chce, żebyśmy byli wolni. Nie po to wybawił nas z niewoli szatańskiej. Nie po to wyzwolił nas z grzechu, żebyśmy teraz brnęli w ciemności niewiedzy. Wiara i rozum są jak dwa skrzydła, bo dzięki nim wznosimy się ku kontemplacji prawdy. Co to znaczy kontemplować prawdę? Znaczy przyjąć ją do serca i sercem, tak jak Maryja. Magnificat, ojciec Dolindo Ruotolo nie byłby specjalnie zadowolony, gdybyśmy mu powiedzieli, że dla nas słowa Jezu, ty się tym zajmij oznaczają bierność działania. Nie. Skoro Jezu, ty się tym zajmij, to znaczy, że mam mu również przygotować Panu Jezusowi drogę do mojego serca i jednocześnie drogę z mojego serca, moją drogę, kiedy idę do innych, z innymi współpracuję, żeby mi pomogli, a może to właśnie ja dla innych będę również pomocą. Nie wiem, pójdziesz do lekarza, rozpocznie się ze swoim problemem jakimś, prawda? Rozpocznie się jakaś rozmowa i być może to właśnie ty jakimś słowem, Pan Bóg cię po coś tam pośle, pomożesz temu lekarzowi, do którego przecież po pomoc poszedłeś. Wszystkiego błogosławionego wam nam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Boże.